Witajcie moi kochani. Dnia trzeciego. Przeprawiamy się dalej. Dzisiaj idziemy na odcinek, w którym trochę żeśmy szli, ale tylko, że tak powiem, trochę. O kurde, tu jeszcze jest ten drzewo. W każdym bądź razie po dwóch dniach udało nam się wypracować dwie ryby. Jak pewnie widzieliście. Dzisiaj czekamy na Grzesia, aż on nam się odwiesi i coś trafi. Rewelacja, powiem wam. Czek jest sapany, zziajany, ale wychodzone jest, wyspacerowane po tym lesie. Jest pięknie, zobaczcie. Pięknie. Na tym odcinku byliśmy pierwszego dnia. Tam jeszcze chłopaki są, jacyś przyjechali na dwa samochody. Poszli tu za nami, tam chodzą w krzakach, ale my idziemy na świeżo. <clears throat> Więc jest super. Najważniejsze, że na świeżo i możemy coś tam działać. Najgorsze są te przechodzenia. Nie chce mi się za bardzo przechodzić tędy dołem. Chyba wolę przejść tędy górą, usiąść na tym i się przeczołgać na drugą stronę. O! Dobra. Przeszedłem. Powiem wam, jest... A, a warunki mamy jakie mamy. Dzisiaj trochę mniej wieje, za to napadało znowu z pięć centymetrów śniegu. No i jest... W samochodzie pokazywało minus trzy, czyli jest o jeden stopień chłodniej niż wczoraj. W dniu wczorajszym było minus dwa, jak żeśmy jechali, ale dużo bardziej wiało i było dużo bardziej zimno. Zacząłem od obrotówki. Nie wiem, czy będzie widać. Takiej. Tutaj jest taka prostka, ona jest dosyć szybka. Środkiem idzie garb, więc, więc postanowiłem spróbować swoich sił. Zobaczcie, na czysto nie ma śladów. Jest taki prosty odcinek, prosty odcinek. Można łowić po swojej burcie, a ja tak różnie. Zaczynam od i sprowadzam z góry w dół, w dół, w dół, w dół, w dół i potem tak w moją stronę i coraz dalej, dalej rzucam, a potem zmieniam miejsce. Jak już tam gdzieś sięgnąłem daleko, potem do burty mi ściąga mojej, wzdłuż mojej burty, to ten. Blachę mam w granicach piętnastu, szesnastu gram, więc no tak sobie wymyśliłem. Natomiast Grześ próbuje tutaj z tym, z, na woblerka, ale ja zacząłem blachą, bo nie wiem, czy będzie widać, zobaczcie, jak marzną przelotki. Ja mam małe przelotki, mam żyłkę, ale jeszcze próbujemy zabezpieczyć plecionkę, bo dużo wygodniej się łowi na plecionkę, lepsze czucie, ale jak nie będzie wyjścia, to po prostu stanę, przezbroję kołowrotek i trudno.
Chociaż przelotki i tak będą marzły, i tak będą marzły, bo yy, no bo one są niewielkie, a wziąłem dzisiaj jeszcze raz tą wędkę, tą orrę, a Toshido zostawiłem. Toshido wezmę sobie może jutro, jak będę, <clears throat> jak będą to takie same warunki pogodowe, to wezmę sobie Toshido, bo jest po prostu e, większe przelotki ma i też lepiej się je czyści. Dobra, wracam do łowienia, bo szkoda czasu. Pozdrawiam Was po raz kolejny, setny, i powiem Wam jedno. Warto, warto, warto wybierać się na ryby, bo naprawdę to jest, no odżyłem, nie? Odżyłem psychicznie, odżyłem fizycznie yy, i czuję się lepiej. Z każdym dniem, z każdym dniem spinningowania czuję się lepiej. Raz, że pewniej w wodzie, yy, w łowieniu, a dwa, że yy, no, fizycznie się czuję dobrze. Do zobaczyska. Dzisiaj woblerkowo zacząłem od Damiana Sosnowskiego. Też bardzo fajne woblerki robi. I zobaczcie, od spodu taki żółty, kropkowany. Tutaj plamki czarne, niebieskie, srebrne i różowiutka góra w plamki z ładnymi oczkami. Nie wiem, czy będzie widać. Woblery średnio tonące, opadające, po prostu powoli, naturalnie opada, delikatnie. No, można powiedzieć, że jest tonące, ale tak, tak bardzo, bardzo wolno. Po bardzo fajnej pracy. Schodzący na taką już fajną głębokość. Tu jest, próbuję, bo zmieniam, mam obok tą obrotówkę. O, mam obok tą obrotówkę taką zapiętą przy kamerze. Mam ją zapiętą przy kamerze i tak próbuję na zmianę. Raz tym, raz tym i co chwilę i co chwilę biorę przelotki, co jakiś czas sobie po prostu tylko oczyszczam i gitara. Ale wybrałem kilka takich woblerków od niego, różnych, kolorowych, i testuję sobie. Pracują bardzo ładnie. Jak będzie kiedyś okazja, będzie miał pływające, to wezmę pływające. Ja wolę bardziej, jak woblerek pływa, można go wypuścić. Dużo przyjemniej mi się łowi na <clears throat> te pływające. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak mam. <clears throat> Te są fajniejsze, jak trzeba go gdzieś głębiej spuścić. Dużo łatwiej jest go spuścić głębiej i na takich prostkach jest fajniejszy, gdzie, gdzie można trochę pozamiatać w tej rynnie. Natomiast, natomiast jak jesteśmy na takich miejscach, gdzie są jakieś takie przelewy i tak dalej, wolę, wolę wziąć sobie taki woblerek pływający i też łatwiej mi jest go wyjmować w niektórych warunkach z wody, bo po prostu odpuszczam sobie i on sam się wynurza, że tak powiem, i ja wtedy go mam możliwość łatwiejszą zwinięcia. Natomiast yy, nie ma jednego uniwersalnego, ale jakbym miał wybrać tego, którego częściej używam, to częściej używam pływających. Przynajmniej tutaj, gdzie jestem. Warunki piękne.
Pięknie jest. Plecionkę mamy oczywiście zabezpieczoną. Spsikaliśmy sobie preparatem z tej stacji C P benzynowej z woskiem do zabezpieczania uszczelek.
Mister Sprinter.
Czemu? Nie, no nie sprinteruję, tylko ten. Tyl-, tylko tam nie chciałem w tych krzakach stać, bo mi tam ciężko rzucać. Ale widzisz, że idziesz pierwszy już, nie? Ale idź, idź pierwszy, bo dzisiaj twoja kolej. Podbierak mam, sprawdzam, bo ostatnio chodziliśmy nie z moim podbierakiem, a dzisiaj jestem z moim, a nie jestem przyzwyczajony do, do tych ubrań, do tego wszystkiego. Ale powiem wam, że najgorszy był pierwszy dzień, a później każdy kolejny to jest coraz więcej fanu, coraz więcej zabawy. Dzisiaj jak wrócimy, to wczoraj Marcin szedł spać szybko, dzisiaj ja idę szybko spać. Ja wczoraj nie mogłem zasnąć, bo trzeba było tradycyjnie za rybę opić delikatnie, więc nie mogłem iść pierwszy spać. A dzisiaj już zamierzam iść pierwszy. Pięknie. Można przynęty zmieniać jak się chce. Czasami zmiana przynęty na inną powoduje inną charakterystykę pracy i ta ryba jest pobudzona i jest ją łatwiej złapać. No tu nie ma pewniaków. Możemy tylko i wyłącznie <clears throat> próbować. Próbować i liczyć, że to właśnie mnie się uda. To właśnie ja będę miał dzisiaj dzień. Bardzo dużo ludzi przychodzi. dziewięćdziesiąt procent, ponad dziewięćdziesiąt, myślę, że około dziewięćdziesiąt sześć procent nawet schodzi bez ryby, więc możecie sobie wyobrazić, ile jest osób nad rzeką, a ile osób łowi ryby. No i, i już następuje ten moment, w którym zaczyna mi plecionka, przelotki zaczynają mi obmarzać i lepiej wcześniej oczyścić je, jak jest mniejszy ten, ten nawarstwienie tego lodu niż później, bo, bo jest po prostu trudno później. Dobra, rozłączam się. Miłej zabawy. Tym razem taki czerwony, czerwony. Zobaczymy.
Miejsce fajne, dosyć głęboko, prosto. Przy burcie <clears throat> fajne są <clears throat> miejsca, gdzie może się ta ryba zatrzymać, odpocząć. Nie ma takiego prądu. Pytanie, czy trafiliśmy na dobry odcinek rzeki, czy trafiliśmy na szczęśliwy dzień.
Zasłużona przerwa.
Super. A moi drodzy, a jeszcze pokażę wam dzięki, dzięki temu człowiekowi.
Ja muszę piwo wypić.
Proszę się przedstawić imię, nazwisko.
A, Grzegorz imię. Rubinkowski, szlachcic polski, to ja.
Z Warszawy.
Z Warszawy, wędkarz prawdziwy, spełniony.
Tak. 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 Także dzięki niemu udało się to wszystko zorganizować w sensie nad wodą, bo chodzi i mnie niańczy całymi dniami, <laughs> jak tata. Ale nie, pomaga.
Ktoś musi młokosa nauczyć.
Tak, od kogoś trzeba się uczyć, trzeba się uczyć od najlepszych, to dlatego z najlepszymi chodzę. No, także widzicie sami, jak jest. Ale jak macie siedzieć w domu, to lepiej siedzieć na dworze, bo jest dużo przyjemniej. Mimo że jest mroźno, ale jest zdrowiej. Dobra, do później, bo mamy przerwę zasłużoną.
Trzeba wypić piwko póki ciepłe, bo później będzie lodowate.
Dokładnie. O, zamarzła mi znowu wędka. Zobaczcie, tak przelotki zamarzają, że tu jest napięta, a ta, ta jest luźna. Trzeba oczyścić i ten. I zaraz wracamy do Was. Doszliśmy do takiego fajnego miejsca, gdzie jest zwalone drzewo. Widzę, że poniżej są spinningiści, którzy idą w naszą stronę, więc my się zabieramy, idziemy do zakrętu takiego naszego, co mi chłopaki pokazali. I na tym zakręcie będziemy po prostu szli yy, w drugą stronę. Jeszcze chwilę próbuję tym szczęśliwym wczorajszym M C Wobblerem. Cudowny jest. W ogóle uwielbiam. Wczoraj pisałem do niego i prosiłem go, mówię, weź zrób te woblery takie, żeby były pływające. Mówię, jestem zakochany w nich. Z tych różowych to z pięć wezmę, mówię. Bo po prostu strasznie łowny kolor i to potwierdziło bardzo dużo osób, nie? Więc, więc naprawdę jest fajny. A jak będzie, zobaczymy. No i uciekamy w górę. Od ludzi uciekamy. Co prawda będziemy szli przez chwilę po chłopakach poprawiali, co tam poszli. Dwójka ich tam tylko była. I ten, będziemy po nich poprawiali. Przez las przeskoczymy, tu przeskoczymy jeszcze z obrotówką.
Tu przeskoczymy z obrotówką, a las zrobimy tu z cięższą na powrocie. Las zrobimy z lekką obrotówką, bo tam jest płytko. Bardzo tam jest płytko. Zrobimy z lekką obrotówką i później wejdziemy do lasu i tam w lesie już woblerki, mam nadzieję, że, że będzie gdzie podziubać. A jak dojdziemy do zakrętów, a pokażę wam, ale są umocnienia, są pale takie powbijane. Przepiękne umocnienia są. No i takie dziury, że naprawdę ma ryba gdzie stać, nie? Ma, no ma, ma gdzie stać. Nie jest to przypadek. Zresztą Marcinek tam wyjął też yy, srebrniaka pierwszego dnia, jednego. A i mówi, że gościu na przeciwnym brzegu też złapał srebrniaka, więc fajne miejsce. Wtedy dwa, dwie ryby złapali, my mieli, widzieliśmy dwie ryby. Dwie ryby odprowadziły, dwie ryby odprowadziły przynętę, więc no kurde, powiem wam, warto iść, warto zaryzykować. Dzisiaj jest niedziela, dzień trzeci to jest. Warto jest zaryzykować ze względu na to, że jutro, jak będą takie warunki, jakie są, to może być ostatni dzień łowienia. We wtorek wracamy, jutro poniedziałek, we wtorek wracamy i wtedy we wtorek byśmy nie, nie szli już na ryby, tylko prysznic, pakowanko, śniadanko, wyspać się, bo do domu pięćset kilometrów jakby nie było trzeba zrobić. Czeka na mnie Dagmarka, czekają na mnie pieski, ale pizga. Spierdalam stąd ze względu na wiejący wiatr, nie? Bo ten wiatr wiejący nie pomaga. Widzicie, jak to z tymi przynętami jest. Magiczna, a nie ma ryb. Ale ci, co łowią, wiedzą, że nie ma magicznych przynęt, są tylko dni szczęśliwe. Musi się parę rzeczy zejść do kupy. A Grzesiu wyciągnął błystkę. Na końcu plecionki jest oczko. Malutkie takie mikro oczko. I, i wobler mu trafił w to mikro oczko i wyciągnął wahadłówkę na, na tym, na Boże, na plecionce. No masakra. A ryby nie możemy złapać, a, a ten, a trafił, nie wiem, w milimetrowe oczko grotem od woblera? No masakra. Ale widzicie, i tak bywa. Szkoda, że Dagmary ze mną nie ma, bo no dzisiaj to bym nie, dzisiaj to bym jej nie zabrał w ten mróz. Siedziałaby sobie w domku tam z pieskami. Ale normalnie to jest... Byłoby co fotografować, gdzie spacerować. Pięknie jest. Dobra, pora na zmianę przynęty.
Wracamy? Dobra. Czyli ten, dobra, czyli teraz plan B. Trzeba mieć założenie w głowie. Chowam woblera i yy, lecimy. Takie moje ukochane. A się czepiają te kotwice. Chowam woblera i, i dziabiemy w górę wahadłową już do zakrętu, a zakręt wam pokażę dopiero albo rybę, albo zakręt. Albo branie, albo zakręt, chyba że w lesie na chwilę. Tam będzie ciszej i cieplej. Ale będziemy poprawiali po kimś. Do później. Tu już mogliście zauważyć pierwszego dnia, jakie krzaczyska. Jest co chodzić. I widać też, że jest zimno, bo bateria bardzo szybko pada, jak jest w czuwaniu. I chyba będę tylko włączę, jak będę coś chciał nagrać, albo jak będzie już jakaś ryba przez zacięta, bo no bo jest ciężki temat, nie? Jeśli chodzi o baterię. dwadzieścia procent godzina chodzenia, tak? Baterie nówki. Sformatowane, wszystko jest okej. Dobra. Lecę dalej przez krzaki. Tu macie przepiękną miejscówkę, gdzie ten, te ryby mogą sobie odpocząć. Tam idzie koryto, nurt idzie, a tutaj jest taka yy, spokojna woda, bo on tam odbija przez drzewo przewrócone i on fajnie idzie w tą stronę w lewo i ta ryba może sobie tu przycapnąć. Tu nawet taka delikatna cofka jest zrobiona, ale ona może sobie tutaj spokojnie wejść z głębokiego, fajnego nurtu i może sobie przy, przy, przystanąć na, na odpoczynek czy coś i też jest bezpieczne, bo ma też trochę tutaj różnego rodzaju patyków, niepatyków, a w niektórych miejscach to poniżej są nawet trawy. Także naprawdę bardzo ciekawe miejsce. Mega, mega. Próbuję tutaj już parę razy, rzucam. Kurczę, zaczepiło się, coś pokażę wam. Takie miejsca, takie miejsca, nie stanąć w takim miejscu, to jest dla samej przyjemności yy, poprowadzenia przynęty, to jest grzech. I tam lekko w nurt i po kolei czeszemy. Przy samym tutaj na warkoczu, na końcu i dalej, dalej, dalej przesuwamy się w tą stronę i z każdym rzutem wchodzimy dalej w ten, bo ona może stać, ona może stać od lewej strony, może stać aż do samego tutaj, że tak powiem, zaczepu. No to mniej więcej tak to robię. Rzucam w nurt O, i tu prowadzę sobie, prowadzę, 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 prowadzę przy... I jak wchodzi mi na stojącą wodę, to już tutaj trochę przyspieszam, żeby... I znowu. I teraz trochę niżej, tu oczywiście są drzewa nad wodą, więc... O, i już tutaj niżej nam zejdzie teraz, o, po lewej stronie. Kapitalne miejsce, kapitalne miejsce. W ogóle jest dużo takich miejsc, na których bym ze spławikiem z chęcią chciał usiąść latem, bo <clears throat> po prostu posiedzieć, zarzucić wędkę i spędzić czas nad wodą. <clears throat> Piękne miejsce niektóre. O. Ja dałem teraz, mam lżejszą obrotówkę, ale za chwilę, jak przejdziemy taki płytszy odcinek, powinienem dać cięższą i wtedy ona głębiej zejdzie. I wtedy się bez, lep, lepiej się, że tak powiem, lepiej się ją prowadzi w takich głęboczkach, bo można zejść bliżej dna. O, z drugiej strony dwójka chłopaków jest, a tam nie jest łatwo dojść. A tam nie jest łatwo dojść. Z drugiej strony są chłopaki, a my dochodzimy do zakrętu. Zakręt jest okołkowany, masę zaczepów, masa różnych dziwnych rzeczy. I idziemy dalej. Tu jest czaderskie miejsce. Można sobie obejść dookoła po cichutku, żeby nie narobić szumu. Piasek, nurt ucieka. Z drugiej strony przewalone drzewa. Tak nie za blisko. I zobaczymy. O. Pięknie widać tak żeruje z tego woblera. O. Można się przesunąć bliżej, bo tu płycej jest. I tam trochę. O, się zaczepił. Piękne miejsce kolejne. Szybka zmiana. Fajne miejsce, trzeba porzucać trochę. <clears throat> Trzeba poczesać troszeczkę ten to miejsce. Kotwice ostre wbijają się. Zobaczymy tę wczorajszą. Mi się podobają mi się właśnie takie te pływające trochę płycej schodzą i łatwiej przy burcie też jest, bo wystarczy odpuścić zwijanie i sam wypływa. No, piękną ma pracę. Dojeżdżamy do burty i jak się boję, to wystarczy wypuścić go i on się gdzieś tu zawsze wynurzy. A przynajmniej powinien. Czysto teoretycznie tu musi kurwa coś stać.
Dzisiejszy dzień dobiegł końca, można powiedzieć. Zaraz będziemy się zbierać. W sensie, no jeszcze tu porzucamy chwilę. Zakręt obłowimy, ale zrobiliśmy dół, zakręt, górę, dwie prostki. Wydreptaliśmy w tych dziurkach delikatnie woblerkami, no ale nic się nie udało. Chłopaki mieli ponoć rybę, takie młodych dwóch łebków było, mieli ponoć rybę, ale im się kotwica rozgięła czy coś, coś tam było nie tak, taką około siedemdziesiąt centymetrów ponoć. I, ale nie wiadomo, nie pamiętam, chyba, a coś z kotwicą im się stało, chyba im się rozgięła kotwica czy coś takiego. Takie młode chłopaki. I ten. No i tak, tu żeśmy nie słyszeli o tym, żeby ten, coś się stało. <clears throat> Marcinowi, bo Marcin poszedł w inne miejsce, Marcinowi szczupak uderzył, odgryzł mu woblera i no i chyba tyle. A tak my tu mamy spokój, ciszę. Ja się też będę roz, rozbierał pomału z, z tych szelek i tak dalej, bo to wszystko ciśnie. Mało wygodne jest. Jeszcze tyle ciuchów na sobie człowiek nosi. Porzucam tu chwilę. No i spadamy do, do pokoju. Muszę przewiązać nową plecionkę, żeby była taka bardziej spójna, żeby mi mniej wody łapała, bo przerzuciłem się na żyłkę, ale to nie jest to samo. Na plecionkę to jest na plecionkę, a jutro może być nawet większy mróz, więc zobaczymy. Spróbuję z drugą plecionką nową, a jak nie, to z żyłką i, i, i jakoś to zleci. Jesteśmy do wtorku. Nie wiem, czy we wtorek pójdziemy na ryby, czy nie pójdziemy. Trzeba byłoby się wyspać chyba. Yy, wziąć i zjeść śniadanie, wykąpać się, spakować pomału, no bo jest cała Polska do przejechania, chłopaki do Warszawy, a ja znowu koło Wrocławia, więc jest co jechać. No, no na razie, na razie spokój, no. Gdzieś próbuję tam jeszcze obrotówką, tam czeszę takie drzewka powalone tam po tamtej stronie, ale też nic, nic się nie wydarzyło. No zobaczymy. Jutro też jest dzień, jutro będziemy szukali swoich sił znowu i no i tyle. Do następnego dnia.